Nazywam się Leszek Szurkowski i mam mówić o wolności artysty. Dla mnie najważniejsze jest przede wszystkim uczciwość wobec siebie, bo ta wolność może naprawdę spowodować to, że zaczynamy robić rzeczy niekoniecznie zgodne z własnymi przekonaniami czy z własnymi pomysłami, więc dla mnie autentyczność jest ważna, a to się wiąże też z możliwością pełnej i swobodnej wypowiedzi przy każdej okazji.
Bogusław Lustyk, artysta, grafik, malarz, rzeźbiarz, performer. Najprościej mówiąc, sztuka podlega żołądkowi. Żołądkowi artysty i żołądkom rodziny artysty. Jeśli nie zaspokoi się swojego głodu i głodu rodziny, to trudno mówić o sztuce niepodległej, bo to trzeba specjalnych predyspozycji do tego, żeby się poświęcić sztuce, a poświęcić temu inne, jakby powiedzieć, bardziej może przyziemne, ale ludzkie sprawy. Ja mam ten komfort, że mogę sobie na to pozwolić.
No, niepodległość i wolność to są takie bardzo polskie hasła. Ja żyję ponad 34 lata poza Polską już i tam wolność i niepodległość istniała zawsze i istnieje cały czas. Nie ma sztuki bez niepodległości, nie ma niepodległości bez sztuki, jeżeli tak to bym jakoś ujął. Wolność artysty to jest podstawowa rzecz. Bez wolności, jaką artysta ma, nie jest w stanie nic specjalnie ciekawego stworzyć. Także wolność i niepodległość, dwa podstawowe hasła, które muszą być po to, żeby zaistniała sztuka. A jak już nie ma sztuki, no to pewno nie ma i wolności, i niepodległości.
Andrzej Dudek-Direr, artysta multimedialny. Sztuka jest dla mnie sposobem, metodą przekraczania. Jest to sposób na autorealizację i poszukiwanie wolności. Andrzej Dudek-Direr, żywa rzeźba realizowana od 1969 roku, to bardzo różnorodne korelacje zarówno z kontekstem politycznym, jak i z relacją z ludźmi. W latach 70. niestety cenzura ingerowała w moje prace i między innymi dokumentacje z performance'u Autoukrzyżowanie były przez cenzurę negowane. Sztuka w moim odczuciu to jest właśnie ten obszar wolności i przekraczania, ale oczywiście też artysta ponosi określone konsekwencje. Tak jak w tej chwili właśnie <laughs> wiertarka nam dokonuje ingerencji w naszą wypowiedź. Także te ingerencje są bardzo różnorodne. Zarówno korelacje filozoficzne, korelacje konwencji społecznych. To wszystko ma formę oddziaływania i wpływania na artystę. Myślę, że sztuka jest tą wspaniałą przestrzenią, kiedy człowiek i artysta może przekraczać, ale oczywiście ponosi też określone konsekwencje. I moja praktyka jest taką manifestacją tego doświadczenia.
Małgorzata Kazimierczak. Moja instalacja przestrzenna audiowizualna nosi tytuł Przechodząc pomiędzy przekraczam. Odnoszę się w tej pracy do pewnego procesu, który każdy artysta i każdy człowiek przez całe życie przechodzi. Jest to proces podążania w jakimś kierunku, celu. W momencie, kiedy dochodzimy do tego celu, czy do tego punktu, oczywiście <laughs> zaczynamy kolejną podróż. W innym kierunku być może czasami.
Czym jest wolność? Wolność jest prawdą. Przemierzamy ciemne korytarze labiryntu naszego życia w poszukiwaniu prawdy.
Wolność, czy też dążenie do wolności jest dla mnie pewnego rodzaju stanem naturalnym i od kiedy nie sięgnę pamięcią, zawsze, zawsze interesowały mnie te zjawiska. I jeżeli chodzi o tą konkretną wystawę Niepodległość sztuki, wolność artysty, to na każdym etapie w ogóle pracy nad tą wystawą przyświecała mi myśl w ogóle wypowiedziana przez Heinricha Bölla, niemieckiego pisarza, laureata Literackiej Nagrody Nobla, który, być może sparafrazuję w tej chwili to zdanie, bo nie pamiętam to dokładnie, który stwierdził, że żadne społeczeństwo, żadne miasto czy żadne państwo nie może definiować wolności, gdyż to jest pewnego rodzaju stan naturalny. Ta wystawa no, w szerszym takim kontekście miałem nadzieję, że skłoni odbiorców do pewnego rodzaju przemyśleń szerszych, prawda? Czyli poprzez to działanie, poprzez poszukiwanie wolności wypowiedzi artystycznej, wolności w sztuce, zadamy sobie ogólnie jakieś pytanie na temat granicy naszej wolności, na temat tego, czy my potrzebujemy tej wolności, czy jej nie potrzebujemy, bo odnoszę wrażenie, że czym żyje nam się łatwiej, tym tej wolności potrzebujemy coraz mniej. Natomiast pomysł takiej wystawy problemowej, która skłoni nas właśnie w 100. rocznicę odzyskania niepodległości w kontekście dyskusji na temat konstytucji, na temat ogólnie wolności w kraju, na temat cenzury, skłoni nas do pewnego rodzaju przemyśleń. Dziękuję bardzo.
Przede wszystkim wolność nie jest tylko domeną artystów. Wolność trzeba traktować w kategoriach ogólnoludzkich i wydaje mi się, że tak samo jak w przypadku innych zawodów, wolność jest decyzją. W sensie, żeby być prawdziwie wolnym, trzeba podjąć ryzyko, zastanowić się, czym tak naprawdę ta wolność jest dla nas i nie mówię, że to jest łatwy wybór, bo często trzeba poświęcić wiele, żeby być wolnym, ale zdecydowanie w każdym wypadku warto zapłacić tę cenę.